Dzień dobry. Słuchajcie, mam plana. <laughs> Jak to Ferdek Kiepski mówił. Dwa razy odchudzałem się i tak mój plan, jakby to powiedzieć, zmierza do tego, abyście Państwo ze mną zaczęli chudnąć poprzez dietę. Czyli ja będę może gdzieś tak o 20 albo w ciągu całego dnia będę Wam pokazywał, jaki już jest mój patent na chudnięcie. Możecie się dostosować, a nie musicie. Nie zmuszam Was, ja tylko Was będę motywował, mówił, co ja robię, jak robię. Obadamy, jakie mam wymiary swojego ciała, jak wyglądam na początku. Teraz ogólnie chyba 89 kg ważyłem. No i chciałbym, nie wiem, do 85, 83 zjechać. Ale pierwszy mój taki wynik, pierwsze moje chudnięcie, jak się zmotywowałem, ważyłem 107, 108 kg i zjechałem do 85. Później jakoś tak się zaniechałem, tutaj ta nerwica lękowa taka większa, koderka, leżenie i podjechałem z 85 do 98. Prawie 99 nawet było. No i zjechałem do 83. Do 83. Pokażę Państwu tam wykres, jak wyglądało. No i teraz znowu mam niedosyt i chciałbym udowodnić Państwu i sobie, że znowu jestem zdolny do chudnięcia. No i zmotywować Państwa, że ja dam radę i Wy dacie radę. Tak jak mnie wspieracie w nerwicy lękowej, tak ja mogę Was powspierać w diecie. Nie jest, nie wiem, bynajmniej może na mnie. Ja słyszałem, że kobiety może nie powinny za dużo jeść białka, bo nie pomaga to kobietom. Wiadomo, woda, ale tak za dużo ja też szału nie robię, ale tylko Państwu chcę pokazać, co ja stosuję i dlaczego chudnę. Pozdrawiam.